Cześć, witam Was wszystkich na kanale Piłka i Kosz w programie o Fantasy Premier League. Tutaj z samego rana w czwartek chcę zrobić właśnie to nagranie, żebyście już mieli materiał na przyszły tydzień, bo w tym tygodniu nie ma Fantasy Premier League, nie ma tutaj meczów, mamy przerwę reprezentacyjną, Polska gra swoje mecze dzisiaj i w niedzielę i potem mamy tydzień przerwy i w przyszły weekend, w sobotę o godzinie 11 jest deadline. O tym musicie pamiętać. Właściwie o 11 w Irlandii, a jeśli chodzi o Polskę, to o godzinie 12, czyli w południe mamy deadline. O tym musicie pamiętać, bo jak nie ustawicie składów, to do tego czasu, no to już tych składów na kolejkę numer 4 ustawić nie będziecie mogli. Jeśli chodzi o kolejkę numer 3, no to chciałbym ją podsumować. Poszło średnio. 56 punktów zdobyłem, średnia światowa to 48 punktów. Jeśli chodzi o overall ranking, no to awansowałem tam o jakieś 700 tysięcy miejsc na 3 miliony 100 tysięcy, więc to jest takie miejsce średnie, nie najgorsze, niektórzy mają naprawdę gorzej, a to jest początek sezonu i na razie żadnych chipów nie wykorzystałem, więc na samym początku można powiedzieć, że nie ma tragedii. Ale w tej kolejce no bardzo znowu się cieszyłem z trafionego kapitana, bo trafiłem na kapitanie Bruno Fernandesza, ostatecznie mu dałem opaskę, no to 10 punktów zrobiłem, Bruno razy 2, 20 i znowu tak samo wyglądała mnie kolejka jak kolejka numer 2, bo w kolejce numer 3 zrobiłem punkty właściwie czterema piłkarzami, więc o jednego więcej, bo w poprzedniej tylko trzema, reszta mi zblankowała. Tym razem bramkarz Sanchez 6 punktów, czyste konto bardzo szczęśliwie zdobyte przez Chelsea, właściwie niesprawiedliwie, powinni stracić gola. Jeśli chodzi o Crystal Palace, no to oni zachwycili na wyjeździe, zwycięstwo 3-0 za Aston Villą, więc te słowa, które wrzucałem, że Aston Villa raczej wygra mecz z Crystal Palace u siebie, no się nie sprawdziły. Kolejna kompromitacja piłkarzy Unaia Emery'ego, ale zwycięstwo Crystal Palace i mój piłkarz Munoz 9 punktów. Jeśli chodzi o tą drużynę, to w ogóle tam można podwajać tą obronę, oni świetnie bronią Crystal Palace od początku sezonu. Lacroix to jest drugi taki zawodnik, o którym można pomyśleć, kosztuje 5 baniek, 4,5 kosztuje Richards, 5,5 kosztuje Munoz, trochę więcej niż pozostali, ale on właściwie gra w ataku. Jeśli chodzi o Neco Williams, to jest jeden z moich najgorszych transferów, 1 punkt, słaba w defensywie drużyna Nottingham Forest. Jeśli chodzi o Romero, no to tutaj mnie bardzo zawiedli i Tottenham u siebie przegrał 1-0 z Bournemouth. To mnie tutaj bardzo zaskoczyło, bo ja przecież oczywiście kupiłem Richarlisona, w ogóle zrobiłem 3 transfery, o których zaraz opowiem i wszystkie 3 były złe, ale to jest cała sól FPL-a. Jeśli chodzi o pomoc, Rogers 2 punkty przy wspomnianym meczu Aston Villa 0-3, cały mecz Rogersa, ale niestety nie wyglądał najlepiej.
Bruno Fernandes, 20 punktów, ale tylko dlatego, że strzelił rzut karny w 97 minucie na 3-2 dla Manchester United i bardzo szczęśliwe zwycięstwo United nad Burnley. To był właściwie cud, Amorim ciągle niezadowolony, fatalna dyspozycja jego podopiecznych, ale ta wygrana może cieszyć. Bruno bardzo się ucieszył z tej bramki, no, bardzo mu zależało i inni się śmieją, że United tam celebrowali, jakby wygrali przynajmniej Mistrzostwo Anglii. Ale no United cieszy się z małych rzeczy, bo im naprawdę nic nie idzie, więc bardzo zależało, żeby tego gola tam strzelić wcześniej. Bruno zawiódł, nie strzelił rzutu karnego, teraz podszedł i pewnie wykonał jedenastkę. 3-2 wygrywa United i bardzo dobra opaska w moim wykonaniu, cieszę się z tego bardzo. Harvey Barnes, no on sobie wszedł z ławki, nie? A jak sobie go kupiłem, to miała być różnica, stwierdziłem, że wezmę go nad Mbeumo, który po prostu popatrzyłem w kalendarz i bardzo trudne mecze zapowiadają się dla United z Chelsea City. To nie chciałem tak ryzykować, a na papierze po prostu świetnie wyglądali choćby taki Harvey Barnes. Ja naprawdę byłem pod wrażeniem meczu Newcastle w drugiej kolejce z Liverpoolem na zakończenie drugiej kolejki i po prostu chciałem mieć kogoś z Newcastle i tego Harveya Barnesa sobie wziąłem. I czy to był dobry pik? Nie był, bo on zagrał tylko 22 minuty, wszedł z ławki przeciwko Leeds United, jednej z gorszych drużyn w defensywie, i Newcastle nadal nie potrafili tego meczu wygrać. Zremisowali 0-0, a Harvey Barnes, no to nie był mój dobry wybór, bo zagrał tylko 22 minuty. Co nie znaczy, że go nie przytrzymam, bo nie po to go kupowałem, żeby zaraz go sprzedać. Jeśli chodzi o Harveya Barnesa, no to on w następne kolejki to jest Wolverhampton, Bournemouth i potem Arsenal i Nottingham, więc ten kalendarz jest naprawdę fajny, tylko ten Arsenal za dwie kolejki dopiero będzie trudniejszym spotkaniem, więc myślę, że ten Harvey Barnes u mnie zostanie. Wybierałem go jako najlepszego zawodnika według mnie z Newcastle. Można było brać Elangę za 7 milionów, ale po prostu stwierdziłem, że wolę wziąć tańszego o pół miliona za 6,5 bańki Harveya Barnesa. Jakoś miałem czutkę, że on tutaj zdobędzie punkty. Nie zdobył, ale wierzę, że w następnych meczach przeciwko choćby Wilkom, że jakieś punkty zrobi, że strzeli gola lub asystuje. Przede wszystkim mam taką nadzieję, że zacznie od pierwszej minuty. Są nowi zawodnicy, przychodzą cały czas, do końca przychodzili, do końca okienka, które już za nami i tutaj kilku fajnych graczy przyszło, ale myślę, że Elanga, myślę, że Barnes zaczną następny mecz od pierwszej minuty. Anderson 2 punkty w ataku, 2 punkty Watkinsa, na którego bardzo liczyłem i na razie mnie bardzo zawodzi. Haaland 9 punktów na wicekapitanie.
Czyli był blisko punktów Bruno Fernandesza, a miał naprawdę fajne expected goals 1,40, więc Haaland był znowu nieskuteczny, bo strzelił tylko jedną bramkę, ale myślę, że ten Haaland będzie strzelał, nie? I myślę, że ciągle jest lepszą opcją niż Salah, chociaż teraz Mohamed Salah ma mecz bardzo przyjemny, bo z Burnley na wyjeździe i większość da właśnie mu opaskę. Ja Salaha nie posiadam, więc prawdopodobnie opaskę dam właśnie Haalandowi na Manchester United u siebie, chociaż ostatnio w derbach może być różnie, bo ten United może powalczyć z Manchesterem City, który też zaliczył wtopę, bo przecież przegrał mecz z Brighton i to nie po raz pierwszy, bo w zeszłym sezonie też mieli problem właśnie z tą drużyną. No i Richarlison, nie? To jest trzeci mój transfer, bo zrobiłem 3. Rogers, 2 punkty, Barnes, 1 punkt, no i Richarlison, 2 punkty. Tak się kończą transfery. 3 transfery miałem kontuzjowanych, Palmera, Sakę i do tego sprzedałem Marka Guiu i za niego kupiłem Richarlisona. Byłem bardzo bliski Matety i trzeba było to zrobić, bo oczywiście Mateta strzelił gola Aston Villa, strzelił gola z rzutu karnego i ogólnie wygląda bardzo dobrze i myślę, że to będzie jeden z takich zawodników, o których trzeba pomyśleć i którego chyba gdzieś tam wrzucę do składu. Na Wiktora Gyokeresa mnie na razie nie stać i przeciwko Liverpoolowi wyglądał słabo, więc jeśli chodzi o innych napastników, to tak nie myślę tak intensywnie. W ogóle to jest też dobry moment, żeby jednak odpalić dziką kartę. Nie wiem, czy ja nawet się tutaj nie odważę, bo nie podoba mi się tu kilku graczy, kilku mnie zawodzi, a chciałbym mieć może jednak tego Mohameda Salaha na Burnley. Ciężko mi do tej kolejki podchodzić, ale nie wykluczam, że nawet dzika karta jak wjedzie, to nie będzie tam Salaha, bo po prostu ten zespół chce mieć bardziej zbalansowany, chce mieć naprawdę dobrych zawodników na każdej pozycji, chce mieć też tutaj chyba jednak podwojone Crystal Palace w obronie, ale myślę także o Gabrielu, jeśli chodzi o defensorów. Żałuję, że nie ma już Kiwiora, ale odszedł sobie do FC Porto, tam będzie mógł się jeszcze lepiej rozwijać, grać w pierwszym składzie, pierwsze skrzypce, więc tutaj muszę jako fan Arsenalu się z tym pogodzić, ale takie są fakty, tam przychodzi Kiwior. Jeśli chodzi o Liverpool, no to tak jak mówiłem, oni nie wyglądają najlepiej, ale ciągle wygrywają mecze i strzelają gole, po prostu mają tyle jakości w drużynie. Przychodzi kolejny napadzior, rekord transferowy, Aleksander Isak trafia z Newcastle, wymusił ten transfer do Liverpoolu i w tym momencie będzie chciał grać. Jeśli chodzi o reprezentację Szwecji, to jeszcze go tutaj nie wystawią, ale on jest gotowy i głodny gry i prawdopodobnie będzie już niebawem debiutował dla The Reds. Nieprawdopodobny kłopot bogactwa, bo Ekitike gra w ataku przecież bardzo dobry sezon. Jest Mohamed Salah, jest przecież tutaj tylu znakomitych piłkarzy, że Liverpool po prostu no nie patyczkował się. 700 milionów wydali tego Lata i to jest rekord transferowy. Wszystkie rekordy pobili. Najdroższego piłkarza za 130 milionów funtów, czyli 168 milionów dolarów. Tyle zapłacili za Isaka. Ciekawy jestem, czy ten Isak będzie się dobrze spisywał w Liverpoolu, czy nie spotka go jakaś kara, czy karma go nie dopadnie za to, że wymuszał ten transfer, ale podobnie robił Wissa, który chciał trafić do Newcastle. Newcastle potem wystosowało taki też komunikat, że to jest po prostu niepoważne to, co robił Mikael Isak i że zawsze będzie to wracało, jeśli będziemy myśleć o jego karierze, że to było bardzo nieprofesjonalne, bardzo brzydkie, ale piłkarze zaczynają rządzić Premier League, bo przecież taki Guehi zdecydował się zagrać dla Crystal Palace, potem go nie puścili, bo Liverpool chciał go bardzo w swoich szeregach. Jeszcze jego, no tutaj naprawdę Liverpool przesadził z tymi transferami, albo może i nie, jak ich stać, to kupują, ale czy to się im opłaci, nie wiem, ale w tej kolejce mieli dużo szczęścia. Wygrali z Arsenalem 1-0. Nieprawdopodobny gol Szoboszlaja. Znowu zawiódł Mohamed Salah, więc myślę, że nawet jakbym dziką kartę ustawiał, to jednak tylko Salaha mogę się bez niego obyć, ale no ten mecz z Burnley to na pewno trzeba oglądać za kanapy, to będzie trudne spotkanie. Nie wiem, kogo tutaj najbardziej chciałbym kupić teraz do swojej drużyny, ale no chciałbym pewnie zmienić Richarlisona, który wróci zmęczony, jest powołany do reprezentacji Brazylii, daleko musi lecieć. Chciałbym zmienić Watkinsa, który ciągle jest bez formy, ale jak dzikiej karty nie zrobię, no to oczywiście, że go nie sprzedam i zostawiam go, bo Watkins ma naprawdę bardzo przyjemne mecze przed sobą. Myślę, że można go przytrzymać na Everton i Sunderland i Fulham i Burnley. No ten kalendarz jest nieprawdopodobny, nie? I ja wiem, że nie są w formie, ale może poczekajmy jeszcze, mając go oczywiście w składzie, bo kupić go lepiej nie kupować, bo po prostu nie wyglądają najlepiej, może dalej nie będą wygrywać meczów. Tak może być z Aston Villą. Jeśli chodzi, mówię o Richarlisona, no to on jak nie złapie kontuzji na meczach reprezentacji, na treningu czy gdziekolwiek, no to wróci zmęczony, a zresztą tu jest Solanki gotowy i jeszcze przecież Tottenham kupił kolejnego napastnika. Tutaj naprawdę dużo się dzieje, dużo w tych składach może się jeszcze zmienić, bo po prostu tak dużo było transferów, że te transfery dopiero teraz będą gdzieś tam oddziaływały na zespoły, dopiero teraz będą zawodnicy się pojawiać nowi w drużynach, ale myślę, że każdy teraz odpocznie od Fantasy Premier League, odpoczniemy od Ligi Angielskiej, ale nie jeden będzie chciał zarobić. Już dziką kartę odpalił i sobie bierze zawodników, może gdzieś tam zarobi na wzrostach i na spadkach cen, chociaż jak jest taka długa przerwa, to te zmiany nie są Takie wielkie, no ja nie wiem komu dać opaskę. Mój skład na przyszłą kolejkę wygląda następująco, przynajmniej na ten moment. W bramce Sanchez na Brentford na wyjeździe, w obronie Munoz na Sunderland u siebie, Diouf na Tottenham u siebie i Romero na West Ham United na wyjeździe. Jeśli chodzi o pomoc, Rogers na Everton na wyjeździe, Bruno Fernandes na Manchester City na wyjeździe. Jeśli chodzi o Harveya Barnesa, no to on u siebie zagra z Wilkami i King, który strzelił gola w poprzedniej kolejce, ale mu nie uznali. Mam nadzieję, że młody Josh King, 18-letni, strzeli bramkę teraz za 4,5 miliona. Świetna opcja, ciągle tak uważam. Teraz na rozkładzie Leeds, Brentford i Aston Villa, jeśli chodzi o Fulham. No i w ataku Haaland na kapitanie, przynajmniej na ten moment, na Manchester United u siebie Watkins, na wicekapitanie przynajmniej na ten moment, bo tutaj po prostu nie było jeszcze zmian żadnych, nie zrobiłem. Richarlison na West Ham United na wyjeździe. Planuję go sprzedać. Mimo wszystko Richarlisona planuję sprzedać. Wziąłem go, bo miał mecz u siebie. Mecz, który wyglądał mi naprawdę na bardzo atrakcyjny, na mecz z Bournemouth u siebie. No a ten mecz przegrali. Typowa piłka nożna, typowe fantasy Premier League. Wielkie, wielkie nic z moich transferów. Minus 4 jeszcze przecież zrobione, czyli 6 punktów zyskane, minus 4, 2 punkty zarobione na tych trzech graczach. Dużo lepiej byłoby, jakbym tych transferów nie robił, ale bardzo często tak jest, że lepiej te transfery zachowywać, odkładać na później, żeby potem sobie robić mini dziką kartę. Można aż 5 transferów uzbierać i dzika karta, jakbyście nie wiedzieli, to nam nie kasuje tych uzbieranych właśnie wolnych transferów, więc sobie je możemy śmiało zbierać, 5 sztuk uzbierać i zrobić 5 transferów, a też mamy tyle chipów, bo przecież mamy 3 chipy na jedną część sezonu, 3 chipy na kolejną część sezonu dostaniemy właściwie 4 z dziką kartą, więc naprawdę można tutaj kombinować i bawić się tą grą. Będę już kończył, mamy, tak jak mówię, jeszcze tydzień ponad do rozgrywek. W przyszłą sobotę 13 września w południe jest deadline. Pamiętajcie ustawić tylko składy i będę Wam życzył zielonych strzałek, trafionych opasek i przede wszystkim miłego tygodnia, jeśli chodzi o wszystko, o przede wszystkim o mecze, które oglądacie, żeby tam Wam wasze drużyny wygrywały, żebyście mieli radość z tego oglądania. Będę już kończył, to jest kanał Piłka i Kosz i szybki znowu materiał, tym razem troszkę dłuższy, 15-minutowy o Fantasy Premier League. Pamiętajcie o kciukach w górę i o komentarzach, bo to mocno podbija algorytmy YouTube'owe, a na tym mi zależy, żeby trafić do jak największej liczby słuchaczy, obserwujących, słuchających. Dzięki jeszcze raz. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jak nie, no to dajcie znać, co zmienić albo co dodać, żeby te nagrania o Fantasy Premier League były ciekawsze. Miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.